Mam nadzieję, że teraz już jest dobrze. Teraz już wszystko działa. Czekam na Wasze informacje, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. O, moja karteczka, moja ściąga. Zanim rozpoczynam każdego live'a, to uwierzcie mi, ja to muszę się naklikać, naustawiać głośnie, jeśli chodzi o dźwięk, obraz, wszystko. Także przepraszam Was za to wejście drugi raz, ale niestety wcześniej widziałam, że później na telefonie, że wszystko szło prawidłowo, ale ja jakby od wewnętrznej strony miałam stop klatkę, tak, więc nie wiedziałam, czy jest dobrze. Te osoby, które dochodzą, napiszcie proszę, czy mnie widać, czy mnie słychać, przede wszystkim, czy dobrze widać tablicę. Mnie to nie musi być widać, tablicę musi być widać. Cześć Krzysztof. Dajcie mi znać, czy mnie widać dobrze. Także jak tam Martusia jest, to można wrzucić na grupę. Zaraz zobaczymy. Dobra, kochani, powolutku, powolutku się zbieramy. Te osoby, które są, udostępniamy live'a, żeby więcej nas tu było. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Za chwilę powtórzymy to, co robiliśmy wczoraj na pierwszym. Trochę w moje prawo, trochę w moje prawo, cokolwiek to znaczy. Kobiece prawo, a męskie prawo, Krzysztof, to są dwie różne rzeczy. Ale myślę, że tak będzie. O, tak będzie ok. Nawet mogę trochę niżej to narysować, ale myślę, że to będzie ok. Że to prawo, które miałeś na myśli, to jest ok. Juhu, cześć Joanno. Jest dobrze, super. Dzisiaj będę mówiła o ziołach. Zanim tutaj te osoby, które się pojawiły, zanim się pojawią wszyscy, to jak możecie, to udostępnijcie tego live'a. Ja jeszcze nie raz o tym powiem. Na szybko tylko powtórkę zrobimy z wczoraj. Jeśli ktoś jest dzisiaj pierwszy raz, to jesteście w środku trzydniowego wyzwania. Wczoraj, dzisiaj i jutro. Oleńka jest. Oleńka, jak możesz, to udostępnij live'a na grupach kursowych.
Kochani, dzisiaj mamy drugi dzień wyzwania. Wczoraj na pierwszym dniu wyzwania mówiłam o produktach przetworzonych. O tym, co tak naprawdę niszczy naszą odporność, nasze jelita. To związki, które po prostu nasz organizm nie wie, jak ma to przerobić, jak ma to strawić i te związki niszczą nasze jelita, naszą odporność. To są przede wszystkim wszystkie produkty w słoiku, w słoikach takich gotowych. Można powiedzieć, że związki, tych związków jest więcej niż jeden, tak? Tak jak mówiłam, wybieramy produkty, które zawierają jeden składnik, co to znaczy marchew to marchew, kasza to kasza, tak? Tutaj przede wszystkim właśnie chodzi słoiki, zupy w torebkach, kostki rosołowe, magi, margaryna, coś tutaj pisałam sobie, słodycze takie przetworzone, gdzie jest syrop fruktozowo-glukozowy, ksylitol też, niedługo będzie pyleła brzoza, pamiętajcie, że ksylitol krzyżuje z brzozą. Jest tego bardzo dużo w dzisiejszych czasach na półkach. Wszystko paczkowane, to na pewno nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Dlatego kiedyś, jak nie było tych produktów przetworzonych, to lepiej nawet przyswajały te osoby nawet nabiał czy pszenicę, tak? To też był inny rodzaj na przykład pszenicy. Także jeśli ktoś chce dokładnie wiedzieć, o czym mówiłam wczoraj, to zapraszam na live wczorajszy. A dzisiaj już jest coraz więcej nas, także super. Dzisiaj będę chciała Wam powiedzieć o ziołach. O tym, jakie zioła kupować, jak wybierać zioła, ale także jakie zioła mają moc. Tak, będę dzisiaj mówiła o majeranku i rumianku. Takich dwóch ziołach, które myślę, że każdy zna i warto o nich troszeczkę wiedzieć. Te osoby, które udostępniły tego live'a, to bardzo, bardzo ślicznie dziękuję. Dobra, słuchajcie, witam, kolejna Joanna, kochamy zioła i ich moc. Oczywiście Oleńka. Dobra, kochani, co jest najważniejsze? Jak kupować zioła? Ja tu mam takie przykładowe, już poczekajcie, przykładowe rekwizyty. Czy kupujemy zioła w takich tytkach? Jak myślicie? Czy zioła powinniśmy kupować w takiej formie ekspresowej? Jeśli oczywiście coś się dzieje, a chcemy pomóc i chcemy zadziałać, to jak najbardziej, tak? Nie mamy ziół kupionych, żeby tu nic nie zrzucić. Na przykład mam tutaj, tak, korzeń żywokostu w opakowaniu takim, albo od kogoś kupione, tak? Ja na przykład od Justyny Ulfik w tym roku kupiłam nagietek i miałam w normalnym opakowaniu, tak? Więc jeśli oczywiście takiego czegoś nie mamy w odpowiedniej formie kupionych ziół, to jeśli coś się dzieje, to też możemy zastosować miętę, czy rumianek, czy inne zioła takiej w formie ekspresowej. Ale jak najbardziej, jeśli idziemy już do sklepu, robimy zapas ziół, to rzeczywiście to nie będzie dobrym wyborem. Czyli wybieramy takie torebeczki. A, zapomniałam Wam powiedzieć, bo dzisiaj jest temat ziół. Każdy, kto udostępni tego live'a, pisze słowo udostępnione, tak jak widzę, że tu Ula zrobiła, Oleńka zrobiła, udostępnione i otrzymacie taki zestaw takiej domowej apteczki. I dzięki temu będziecie wiedzieć, co kupić. A dlaczego warto kupić to, co ja mam w swojej zestawie, w swojej apteczce, w takiej apteczce, gdzie ja uważam, że warto mieć. Jeśli przyjdzie taka sytuacja, że będziecie chcieli skorzystać z mojej szybkiej porady, zadzwonić do mnie. Taka szybka porada kosztuje 70 zł. 30 minut, jestem pełna do Waszej dyspozycji. To wtedy, jeśli coś się dzieje, czy jest, nie wiem, angina, katar, kaszel, jutro będziemy mówić o naturalnych metodach, to wtedy ja mówię to i to. I warto mieć te wszystkie, jeśli chcecie być tutaj w mocy i żeby nie latać po aptekach, po sklepach zielarskich, nie wiem, w weekend czy wieczorem, to warto, uważam, że te produkty, które każdy, kto udostępni tego live'a, otrzyma takiego PDF-a właśnie z tymi naturalnymi produktami, które warto mieć. I wtedy ja mam bazę, na czym pracować, tak? Jeśli jest katar wodnisty, to zastosujemy majeranek. No, majeranek to akurat myślę, że każdy ma także w przyprawach. Także, tak jak powiedziałam, każdy, kto udostępni mojego live'a, otrzyma PDF-a o właśnie apteczce domowej, apteczce, co warto z naturalnych metod, tam nie będzie żadnych suplementów i żadnych chemicznych rzeczy. Dzisiaj powiem o majeranku i rumianku. Oczywiście szerzej o ziołach i tematyce ziół, termice ziół, poszczególnych ziół będzie na kursie Jak wzmocnić odporność dziecka w ciągu 30 dni. Kurs rusza już 20 marca. Także za niecałe 20 dni ruszamy z 12 edycją. Plus tak naprawdę będzie bardzo, bardzo dużo.
Plus alergie i nietolerancje pokarmowe także będą poruszane, a jak wiecie, właśnie rusza pylenie. Także myślę, że to jest dobry, dobry moment. I do końca tygodnia, czyli do niedzieli do 6, kurs kosztuje 319 zł, jeśli ktoś chce dołączyć. Osoby, moje byłe kursantki z kursu Jak wzmocnić odporność dziecka mają zniżkę, także jeśli ktoś chce, to one i tak wiedzą, że mają tą zniżkę. Jakie kupujemy zioła? Kupujemy, tak jak powiedziałam, takie, nie w formie ekspresowej. I to jest ważne. Ja, jeśli kupuję zioła i je otwieram, to przesypuję je do słoika, wkładam karteczkę, żebym wiedziała, co to jest. Mole, jak chcą, to i tak wejdą, ale staram się generalnie właśnie, żeby przesypywać później zioła, żeby się po prostu, żeby nie. Każde zioła mają moc, każde zioła mają takie substancje eteryczne, substancje, związki, które właśnie leczą i żeby one na mnie uleciały. Dzisiaj chciałam powiedzieć o rumianku i majeranku. A gdzie ja mam to? A, już. Dlaczego ja to tak narysowałam? Dajcie mi znać, czy to w ogóle widać. Czy to widać? Zioła mają moc. Co to znaczy? To znaczy, że mogą mieć działanie rozgrzewające, mogą mieć, tak jak przyprawy, zioła, przyprawy, przykład tak, żebyście łatwo to zobrazowali sobie, na przykład imbir. Tak? Imbir, cynamon, kurkuma, kardamon to są zioła silnie rozgrzewające. Jeśli my je zjemy, my zjemy posiłek z takimi bardzo rozgrzewającymi przyprawami i na przykład albo wypijemy kawę taką, albo zioła sobie zaparzymy tak, żeby wypić, to zrobi nam się ciepło. Są zioła, które powodują, że będzie nam zimno, bo są to zioła wychładzające. I właśnie o takich przeciwstawnych dwóch ziołach będę chciała Wam dzisiaj nauczyć, pokazać i tak, żebyście mieli zobrazowane to wszystko. Widzę, że dziewczyny udostępniają, bardzo fajnie. Zachęcam, zachęcam. Także kto dzisiaj wyśle, udostępni tego live'a, otrzyma, kochani, apteczkę domową. Dobra, lecimy dalej. Tak jak powiedziałam, każde zioła mogą być rozgrzewające i ochładzające. My mamy dzisiaj do pracy, do nauki dwa zioła, majeranek i rumianek. Rumianek jest zimny, O, jeszcze tutaj mamy naszą tablicę taką, nasz taki wektor, taką funkcję, gdzie organizm generalnie jak jest w środku tej centralnej części, to on nie choruje. Jeśli mamy w sobie za dużo gorąca, to wtedy możemy mieć też choroby z gorąca, tak? I to wtedy jest tutaj gorąco. Tutaj mamy zimno, mamy zimno. Tak na szybko tylko powiem, tutaj osoba ma odczucie tego gorąca, może mieć pragnienie, jest jej gorąco, może się pocić, nie lubi chodzić w skarpetkach, nie lubi w kapciach, ma zawsze ciepłe stopy, jest jej gorąco. A mamy osobę, która jest zimna, czyli bardzo często się przeziębia, grubo się ubiera, zakłada ciepłe skarpetki, śpi w skarpetkach. Tu mamy takie, to jakby mamy działanie osoby, tak? No i generalnie zasady, jeśli jest nam zimno, to powinniśmy się rozgrzewać, jeśli nam jest gorąco, powinniśmy się schładzać, żeby dojść do tego punktu. I tak samo, oprócz pożywienia, działają zioła. Majeranek jest ziołem rozgrzewającym, czyli go zastosujemy, postawimy go w naszej majeranek. Jeśli mówimy o takim przeciwstawnym ziółku, o którym dzisiaj właśnie Wam powiem, to jest rumianek. I dlaczego to mówię? Dlatego, że zioła mają tak ogromną moc, że jeśli będzie nam zimno, wrócimy z dworu, będziemy przeziębieni, czuli przeziębienie, to w tym momencie zastosowanie rumianku spowoduje jeszcze większe zimno. Tak? One mają taką moc, że możemy jeszcze bardziej doprowadzić do wychłodzenia. A nam nie o to chodzi, jeśli nam jest zimno, a dążymy do tego, żeby być zdrowym, to możemy na przykład zastosować zioła, które będą wprowadzały ciepło. I między innymi, oczywiście w zależności też, jakie są objawy, czy jest wodnisty katar, ropny katar, mocny kaszel, suchy kaszel, to wtedy będziemy balansować właśnie, jakie zastosować zioła. I właśnie na kursie ja uczę przez 3 miesiące, jakie zioła zastosować, jeśli mamy mokry kaszel, mamy mokry katar, mamy suchy kaszel, kaszel krtaniowy, anginę. Jak tutaj właśnie na tym diagramie funkcji to zastosować, żeby organizm prawidłowo zharmonizować, żeby właśnie było to zharmonizowane i nasz organizm wtedy nie będzie chorował.
I teraz Wam chciałam właśnie nadal opowiedzieć o tych dwóch ziółkach, jakie mają zastosowanie. Rumianek jest bardzo dobrym ziołem, jeśli mamy gorączkę z gorąca. To znaczy, jeśli mamy wypieki, jest nam bardzo gorąco, przykrywamy dziecko, to dziecko się odkopuje, bo jest mu bardzo gorąco. To wtedy możemy zastosować ten rumianek, bo organizm, ten rozgrzany i ten z ciepła, będzie pewnie gdzieś tutaj. I żeby go schłodzić, zastosując zioło zimne, będziemy bliżej zdrowia. Tak? Patrząc w drugą stronę, jeśli na przykład mamy wodnisty katar z zimna, jest nam bardzo zimno, cieknie nam woda z nosa, to zastosowanie majeranku, który jest rozgrzewający, osuszający, jest ciepły termicznie, spowoduje osuszenie tego wodnistego kataru. Jest to, można powiedzieć, banalne, ale jak skuteczne. Widzieliście nieraz opinie, jak się dzieje po moich kursach. Dziewczyny uczą się, mężczyzn też mam, tatusiów też mam, jak balansować pod względem ziół, prawidłowej diety, żeby właśnie zharmonizować, bo może być za dużo gorąca, mogą być choroby z zimna. No, na kursie jeszcze mówię o, nie wiem, czy będzie to widać, z wilgoci i z suchości, tak? Jak to zadziałać? Też uczę, jeśli mamy katar z zimna, a mamy kaszel suchy. To też jest sztuka, bo cały czas powtarzam, zioła mają ogromną moc, a niestety możemy zrobić krzywdę. Dlatego ja uważam, że znajdowanie w internecie jakichś super przepisów, na przykład na przeziębienie, na grypę, gdzie jest suchość, dziecko ma strasznie suchy kaszel, to wyobraźcie sobie, że nieraz się spotkałam z taką sytuacją, że ktoś wyczytał w internecie, że zrobić taką pastę, cynamon, imbir, kurkuma, kardamon, zrobić taką pastę albo to zalać wrzątkiem, wypić. To jest silnie rozgrzewające, tak? Tak. Ale jeśli ten organizm będzie tutaj, nawet można powiedzieć tutaj, bo będzie ta suchość, suchy kaszel, to my pogłębimy ten stan. Rozumiecie? Pogłębimy ten stan suchości, tego gorąca. Pójdzie to dalej, czyli oddali się od tego naszego zdrowia.
I przy suchym kaszlu przez zastosowanie rozgrzewających ziół możemy doprowadzić do kaszlu krtaniowego. Także naprawdę mam nadzieję, że to też będzie taka przestroga, żebyśmy to, co czytamy w internecie, mieli troszeczkę też wiedzy właśnie, co wybrać, gdzie wybrać, jakie zastosowanie dane coś ma i bardzo, co jest najważniejsze, podchodzimy indywidualnie. Myślę, że to jest bardzo ważne. Ja nigdy nie mam szablonu, nie wiem, angina, zapalenie oskrzeli, nie wiem, zmiany skórne i tak dalej. Wiadomo, że jeśli, nie wiem, są choroby z gorąca, będę operowała jedzeniem i ziołami, które będą schładzały ten organizm. Jeśli będę miała zimną, będę miała osobę, która będzie przeziębiona, zimna, wodnisty katar, niewtrzymanie moczu, coś, jakieś problemy z zimna, to będziemy wtedy żywieniem i prawidłowymi ziołami pchać ten organizm do naszego centrum. I dzięki temu nauczymy się, jak prawidłowo dbać o dziecko. Sztos. Także kochani, jeśli chcecie dokładnie wiedzieć, jak to działa, wałkować to przez 3 miesiące, uczyć się tego, myślę, że warto, bo naprawdę są to podstawowe rzeczy. Uważam, że każdy powinien rodzic wiedzieć, bo idąc do lekarza otrzymujecie sterydy, antybiotyki, antybiotyki, sterydy. Nikt Ci nie powie o jedzeniu. Bardzo często. Także jeśli chcecie skończyć ten ciąg, który jest właśnie związany z notorycznymi infekcjami, no naprawdę warto wziąć udział w moim kursie. Dziewczyny, większość dziewczyn pisała opinię, recenzję właśnie, że od wzięcia udziału, czyli tak naprawdę w okresie bardzo takim infekcyjnym, 24 października ruszyła 11 edycja, dziecko nie zachorowało ani razu, a jak zachorowało, to 2-3 dni, pyk, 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 zimno, ciepło, zioła, takie, takie, majeranek, rumianek, mięta i tak dalej. I organizm sam. Wiecie co, bo to nie jest rozwiązaniem, że my kupimy jakieś drażetki, kupimy nawet jakieś zioła i tak dalej. My musimy całościowo podejść do organizmu. I prawidłowa dieta, i emocje, to też zawsze o tym mówię, ale także prawidłowe zioła. Także mam nadzieję, że zrozumiecie, że każde zioło ma swoją moc, każde zioło ma swoją termikę, każde zioło ma swoje działanie. Więc jeśli ktoś się nie zna na ziołach, to ja polecam pić kompoty, pić produkty, które rzeczywiście nie zrobią krzywdy, tak? Nie jestem fanką picia wody, ale rzeczywiście jeśli nie znamy się na stosowaniu ziół, to lepiej wybrać po prostu wodę albo kompoty, takie neutralne produkty.
Czy macie jakieś pytania? Jeśli ktoś jeszcze nie udostępnił mojego live'a, to piszecie udostępnione i będę wtedy wiedziała, że jest udostępniony i otrzymacie ode mnie PDF-a apteczka domowa. Dajcie mi znać, czy macie jakieś pytania. Ja dzisiaj jeszcze miałam powiedzieć słowo o kiełkowaniu. To tylko Wam wypiszcie sobie pytania, jakie chcecie mi jeszcze zadać, co jest ważne, dajcie znać, a ja Wam tylko powiem jedno jeszcze słówko, bo robiliśmy kiełki, pamiętacie? Kiełki lucerny. Bardzo fajne, fajne kiełki. Codziennie przepłukujemy rano i wieczorem. Mam nadzieję, że większość z Was nastawiła. Ale co chciałam Wam powiedzieć? Kiełki, na koniec powiem Wam, że kiełki to jest coś, co dopiero się urodziło. Coś, co jest takie nowe, coś, co zawiera ogrom witamin, minerałów, enzymów, produktów, które są bardzo łatwo biodostępne. To jest, ja to zawsze tak mówię, to jest taki jakby, to jest taka wczesna faza wzrostu, takie wiosenne wow, tak? I one są zimne termicznie, wiecie? Nawet ta rzeżucha może do końca nie, bo rzeżucha jest taka ostra, ale te kiełki, które są, to one są neutralne albo zimne. Dlaczego? Bo na wiosnę my, słuchajcie, musimy się oczyścić po tym grzaniu, po tej dużej ilości mięsa, po tych rozgrzewających też rzeczach, które stosowaliśmy w zimę. To rzeczywiście na wiosnę będzie w kwietniu oczyszczanie, czy w maju albo w kwietniu, zobaczymy, jak to nam się poukłada plan, ale rzeczywiście kiełki naprawdę to jest superfood i ja uważam pyłek pszczeli, zakwas buraczany i kiełki za takie superfood. I według mnie nie róbmy tylko rzeżuchy na Wielkanoc, róbmy naprawdę im więcej, tym lepiej. Jedne się kończą, robicie drugie, jedne, drugie. Zobaczcie, żadne witaminy nie będą w opakowaniu wartościowe, tak? Tutaj to kiełki dadzą nam to życie, to zdrowie. Zobaczcie, one się dopiero urodziły, tak? I one mają najwięcej tych wszystkich substancji odżywczych i enzymów, minerałów, wow, wszystko co naj, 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 naj. A co powiesz o mikrolistkach? Mikrolistkach. No to też jest ok, to też jest ok. Rozumiem, że to chodzi o jak już to wszystko rozkwitnie, tak? A to dlaczego, że nie pisałam, to nic nie dostałam.
Oj, Karolinka, no widzisz, trzeba pisać słowo udostępnione, wtedy wiemy, że ktoś to udostępnił. Jak parzyć majeranek? Generalnie mówi się, że liście, kwiaty można zalać wrzątkiem. Tutaj mamy korzeń żywokostu. Korzeń żywokostu, korzenie gotujemy. Oczywiście też zależy, bo na przykład można robić macerat z korzenia prawoślazu i wtedy zalewamy zimną wodą, to się maceruje. Można dolać ciepłej troszeczkę wody po 2-3 godzinach i przecedzić i pić. Większość korzeni, kora, korzeń się gotuje. Liście, kwiaty się zalewa wrzątkiem. Kwiaty tak, kwiaty są delikatne i zalewa wrzątkiem. Anita, mam kiełki, super, poproszę o zdjęcie. Dopiero skończyłyśmy warsztaty, a ty już tutaj, niesamowita jesteś. Właśnie, kochani, dzisiaj robiłam z dziećmi niesamowite warsztaty kreatywne, super, super, super. Także jeśli ktoś jest z okolic Legionowa, to z Misią prowadzimy świetne warsztaty kreatywne. Dzisiaj robiliśmy i magnezy, i misie z masy solnej. Po prostu super. I jeszcze śpiewałyśmy Zorro. Także jeśli ktoś ma ochotę, to kochani, zapraszam. A z misią to jest cudownie, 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 cudownie. O, udostępnione. Tu jeszcze coś, Martusia. Informacje na temat ziół, które poznajemy na kursie, są bardzo istotne. One bardzo pomagają w odporności naszych dzieci i nie tylko. Bardzo często też wyeliminowanie jednego zioła z diety pomaga, bo jeśli mamy za dużo w sobie gorąca i wyeliminujemy te gorące produkty, to nasz organizm schłodzi się do naszego centrum. Zioła mają moc i nie wszystko jest dla wszystkich. Asia o tym mówi, uczy na kursie, a Marta jej pomaga. Ja bym na to ciasto przyjechała. Zapraszam, Małgosiu. Mikrolistki siejemy w ziemi, zrywa się je w momencie pojawienia się pierwszych liści. Podobno lepsze niż kiełki. Myślę, że jedno i to, jedno to jest super i to jest super. Jak dziecko przychodzi z przedszkola i leci mu z nosa, to jak zadziałać? Majeranek czy rumianek? Majeranek. Majeranek. Majeranek, kochani. I na przykład bardzo dobry na taki lejący katar jest moczenie nóg w gorczycy. O tym też mówię na kursie, o tym też jest w wielu miejscach na moc produktu żywności dziecka. Także, ale rzeczywiście moczenie nóg w gorczycy i majeranek właśnie nalejący katar, wtedy kiedy nie ma ropy, ropa to jest gorąco, więc nie możemy dać majeranku, żeby jeszcze więcej było więcej gorąca. My musimy podać mu wtedy majeranek, jak mamy ropę. A jak mamy wodnisty katar, to dajemy majeranek.
Widzę, kochani, że nie ma pytań. Wszystkie te osoby, które udostępniły tego live'a, nawet jak będą jutro oglądać, to też mogą nowe osoby udostępnić. Ja Was zapraszam na kurs. Kurs 319 zł do końca tego tygodnia, a 20 marca ruszamy. Kurs Jak wzmocnić odporność dziecka w ciągu 30 dni. Na 5 live'ów, 3 miesiące kurs i grupa wsparcia na Messenger. 5 modułów. Odżywianie, zioła, typy dzieci, jakie prawidłowe żywienie powinno się zastosować u danego typu, alergie, nietolerancje pokarmowe, bo czasem to jest przyczyna naszego chorowania, to, że nam dziecko non-stop choruje, więc alergie, nietolerancje pokarmowe będą na czwartym module i najważniejsze, naturalne metody leczenia. Zapraszam Was na kurs i życzę Wam spokojnej nocy, ale jutro będziemy mówić o naturalnych metodach leczenia. Trzeci dzień wyzwania. Także polecam i zapraszam Was na jutro.